Daj mi brązowy. Daj brązowy. Łukaszku, daj mi brązowy. Brązowy daj. No, gdzie jest brązowy? Brązowy daj. Brązowy. Który to brązowy? No, daj brązowy. Tak, super. Teraz daj czerwony. Czerwony. Który to czerwony? Tak. Żółty daj. Daj żółty. Popatrz się na obrazki. Popatrz się na obrazki. Daj żółty. Żółty daj. Hej. Hej, znudzony gościu. Daj żółty. Hej. Tu się popatrz. Żółty daj. Żółty. Żółty, daj żółty. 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 Żółty daj. Który to żółty? Żółty, który to? No ten. Teraz daj zielony. Tak. I? Nie. Nie. Jaki to? Hej. Tu się popatrz. Jaki to kolor? Nie. Głośno. Głośno. Niebieski. Niebieski. Mama, dawaj obrazki.
Małe?
Znudzony chyba trochę.
Jest znudzony. Co?
Siadaj. Siadaj. Patrzcie. Daj mi, gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki. Gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki? Popatrz się na obrazki. Gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki? Tu się patrz. Hej, gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki? Daj. Gdzie zdejmuje skarpetki chłopiec? No. Daj, gdzie zdejmuje skarpetki chłopiec. Daj mi ten obrazek.
Start, start.
Gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki?
Patrz się tutaj, gdzie chłopiec zdejmuje skarpetki? Daj. Chłopiec zdejmuje skarpetki. Tak. A teraz chłopiec wyciera się ręcznikiem. Chłopiec wyciera się ręcznikiem. Daj. Tak. Super. Dziewczynka myje buzię. Dziewczynka myje buzię. Daj, gdzie dziewczynka myje buzię? Dziewczynka myje buzię. Daj. Dziewczynka myje buzię. No. Patrz się tutaj. Hej, dziewczynka myje buzię. No, tak. Chłopiec siedzi na krześle. Chłopiec siedzi na... Tak. Dziewczynka skacze na skakance.